Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Jabłuszko Łóżko i witam Was w dzisiejszym filmie. Em, ogólnie tak, filmy miały się zacząć wcześniej, już tak z tydzień, półtora, lecz nie miałam czasu i mi się nie chciało, za każdym razem zapominałam. Docencie to proszę w komentarzach, a dzisiaj będziemy się przebierać za danego zadymiarza Brawl Stars. Macie tutaj napis albo miniaturkę, więc... Ogólnie widzowie, ja to nagrywam tako, ponieważ nie powiedziałam wam, za co się przebieram i wy możecie mieć wątpliwości, co ja w ogóle tam robię. Prze- a więc przebieram się za Spike'a. No tak, yy, chciałam, chciałabym, żeby to była ta Sakura Spike, ale nie chcę też pójść na łatwiznę, więc stwierdziłam, że wezmę te bluzki i też takie spodnie, które możecie kojarzyć z niektórych filmów. Ale czekajcie, ja was zasłonię. A teraz pójdziemy sobie po nawet nie wiadomo co. A, no, wykorzystam te przedmioty. To jest, nie, nie bez potrzeby widzicie kolor zielony, ponieważ wtedy stwierdziłam, że przebieram się za Spike'a, ale takiego zwykłego. No. I troszkę tam się nagadałam, nagadałam, nagadałam. I zasubskrybujcie i dajcie lajka w ogóle. Ale dobra, wy widzicie sobie ten obrazek i teraz zaczyna się już powoli coś dziać. No i dobra, no i wtedy teraz wam stwierdziłam, że wam pokażę i to, to znalazłam. Znalazłam genialną bluzkę. Oto jest um, śliczna bluzka ogólnie. I cześć, już wam pokazuję. W ogóle nagrałam dla was, jak się pakuję na wycieczkę szkolną, tymczasem rok temu to było, więc nie wrzuciłam tego jeszcze, zapomniałam. No i dobra, to była ta bluzka i zaraz, będę, zaraz wam będę pokazywać spodenki. O, to jest ta bluzka. I ją może, jej możecie nie kojarzyć, bo ja, jej, ja w niej rzadko nagrywałam. Oto są te spodnie, których chyba możecie nie, w sensie możecie je znać, na pewno je znacie. One się wydają takie, ale one są, one są naprawdę zielone. Dobra, zaraz będziecie powracać do prawdziwego audio. Te spodnie się tylko tak wydają, one nie są brązowe, one są yy, zielone, takie ciemne troszkę. A więc no, to i to raczej to będzie mój strój. No i co do tego stroju, to będą to i jakieś różowe spodenki, które wam już pokazuję. To się zaraz. Albo w sumie na podsumowaniu. Nie mogę znaleźć. Nie mogę znaleźć, bo bo one są na filmach. Więc dobra, one rzucam je pół razy z bluzką. A pod spód będzie takie. Tak się prezentuje pierwszy outfitik oraz drugi outfitik. Chociaż i tak pewnie pójdę.